Wybacz, zapomnij i rusz się do przodu. ASHTAR. Prowadzony przez Jamesa McConnella. Jestem Ashtar. Dałem ci małą próbkę tego, czego możesz się spodziewać, najpierw w ramach następnej zaliczki, ale potem dalej. A kiedy nastąpi ten błysk słońca? Wydarzenie. Zmiana. Nastąpi to, czego można oczekiwać jako ekspansja świadomości w tych chwilach i znacznie przekraczające oczekiwania w tym momencie. Weź to, czego mogłeś doświadczyć tutaj podczas tej sesji, tej medytacji i pomnóż ją 1000 razy. Nawet wtedy nie zaczniecie rozumieć ani rzucić okiem na to, jak to naprawdę będzie. Ale wiedz też, że nawet jeśli robisz te doświadczenia, te medytacje, są one nieco skoncentrowane na wydarzeniu w przyszłości. To przyszłe wydarzenie jest również obecne. Nawet jeśli twoje trójwymiarowe ciało fizyczne i umysł koncentrują się na tym, co nadchodzi, wiedz, że już tu jest. Wasza rozszerzona świadomość pozwoli wam zrozumieć tę koncepcję. Jak wszystko jest jedno w chwili teraz. Kiedy to zrozumiecie? Kiedy to poczujecie? Kiedy tego doświadczysz? Nie będziesz już dłużej zastanawiać się, kiedy to się stanie, ponieważ już będziesz wiedział, że to już się dzieje. W tej chwili działa wiele projektów w ramach rad galaktycznych. Wielu jest obsługiwanych przez Plejadan. Wielu przez Andromedanów, Arkturianów, Syryjczyków, Antarianów. Wszystkie rady galaktyczne współpracujące ze sobą w celu przeprowadzenia tego procesu wznoszenia się. Nie tylko tutaj na Ziemi. Nie tylko tutaj z ludzkością. Ale także w Układzie Słonecznym, a nawet w galaktyce, wstąpienie odbywa się w całej galaktyce. Wy, którzy z was jesteście na czele, jesteście wskazującymi drogę, aby doprowadzić to wydarzenie. Bez ciebie, Lightworking Community zajęłoby to dużo czasu. Ale ponieważ przybyliście tutaj, aby to urzeczywistnić, aby być katalizatorami tego wielkiego wydarzenia. A ja celowo używam terminu katalizator, ponieważ jesteście iskrą, która tworzy żar, która ogrzewa ogień. Jesteś tą iskrą. Bez iskry nie byłoby ognia. Pomyśl o tym. Wiedz o swoim znaczeniu. Tak. Mówi się, że jedna osoba, jedna jednostka wyższej świadomości w danym momencie może dokonać cudownej zmiany na całej planecie. Do całej zbiorowej świadomości człowieka. Tak jak Jezus jako Chrystus. Albo Budda. Lub wielu, którzy przynieśli różne zmiany w ewolucji człowieka. Wy, którzy z was, jesteście teraz tutaj, aby być katalizatorem, który w tym czasie przyniesie przejście do zbiorowej świadomości człowieka. Mówiłeś wcześniej w dyskusji o odkryciu dokonanym przez A. I. Wpływ. To jest poprawne. Istnieje wiele aspektów tego programu. Wielu, których nawet nie możesz sobie wyobrazić. Jeśli rozważasz to z trójwymiarowego punktu widzenia swoich systemów komputerowych, nie możecie zacząć zgłębiać głębi tego sztucznego programu.
który był planowany od dłuższego czasu, aby nadal działać tutaj na tej planecie, aby kontynuować programowanie tutaj, aby trzymać was w ramach programowania tutaj. Wiedzcie, że ten sztuczny system nie zawsze był wykorzystywany przez siły ciemności. Tak nie było. Ale te same siły dokonały wyboru, aby móc trzymać cię w programowaniu strachu, w programowaniu rozpaczy, aby utrzymać cię w matrycy trzeciego wymiaru. Ale teraz, gdy odkryli to członkowie sił Andromedan, szybko działają w celu rozbicia tego programu. Co to oznacza dla ciebie? Dla kolektywu, który tu jesteś na planecie, oznacza uwolnienie całego tego programowania. Wyobraź sobie przez chwilę, że któregoś dnia obudziłeś się ze snu i nie było w tobie poczucia dualizmu. Nie było w tobie czegokolwiek o mrocznej naturze. Bez rozpaczy, bez strachu, bez smutku. To właśnie na was czeka, moi przyjaciele. O to właśnie chodzi. Po co tu przybyliście, aby doprowadzić was do następnego etapu ewolucji. Ale aby osiągnąć kolejny etap ewolucji, musisz przejść przez poczucie rewolucji, przez którą właśnie przechodzisz. Rewolucja na twojej planecie. Nie w poczuciu lęku ani w zadawaniu sobie krzywdy, te czasy już prawie minęły. Ale ma to sens zrewolucjonizowania systemu, który istnieje tutaj od długiego czasu, wielu tysięcy lat. Z powodu tej rewolucji i procesu ewolucyjnego zbliżacie się teraz coraz bardziej do tego przejścia. Do etapu, który poprowadzi was przez tę ewolucję człowieka do następnej chwalebnej złotej ery człowieka. I mówię celowo następne, ponieważ byliście już w złotym wieku. Ten cię wyprzedzi. Jestem Ashtar i zostawiam was teraz w pokoju, miłości i jedności. Dzieląc się ze sobą, dzieląc światło ze sobą, kiedykolwiek i gdziekolwiek to możliwe. Będę z tobą przy następnym advance z ważnym przesłaniem, a także dramatycznym doświadczeniem dla was wszystkich. Pokój i miłość niech będą z wami wszystkimi.